Hej, Pablo z tej strony. No to teraz zrobimy sobie rozpierduchę tutaj. Zobaczymy, czym to się różni to 2.0 od tego zwykłego. Niby policja ma nas złapać. Nie wiem, co tam mają z nami zrobić. Zobaczymy. O ty. Jest to normalnie. Tu jedzie coś. Gdzie tu jest jakiś samochód? O, tu jest są. No, wysiadaj. O kurde. To powiem wam, że jest poprawione to. O kurde, jeszcze jedzie na tym. Czy on żyje? Jaki twardy ty. Strzał w głowę. Myślałem, że to takie tak pośmiertnie trzyma nogę sobie na gazie. I co ta policja? Ale miało to być znaczy nie być poprawione, chociaż ja uważam, że powinno to już być we wcześniejszych wersjach, czy w tej pierwszej ogarnięte. Siadaj. O, policja jest. Bum. O kurde. Dobra, dostali. Nie trać głowy. U. Kurde, nie mam już granatów.
Łapię za strzelbę!
No i zobaczymy, co potraficie tutaj. Co, tylko jeden strzał? A tam i tam. Jeszcze żyjesz? Kurde.
A was granat. Co, żyjecie? Jakim cudem można przeżyć po takim granacie? Dostał, dobra. O kurde, odstrzeliłem mu rękę. No właśnie. Jak wy strzelacie.
Walić w niego!
Są to terroryści? O! A czekaj. Założymy sobie szablę. Katanę znaczy się, no. Dobra.
To wszystko jest pojebane!
Walić w niego!
Żyjesz jeszcze, gościu? Nie wiem, co się tu dzieje, kurde, tak szczerze <laughs> powiedziawszy. X. Uda nam się uciec? Dobra. O kurde, ty.
Zrobię z tobą porządek! Walić w niego!
Jeszcze żyje, co to robokopy są?
Ale napierdala!
Dobra.
Trzymać pozycję!
O, o to mi chodziło.
Funkcjonariusze padają do jasnej cholery! Nowy magazynek!
Dobra. O kurde, co to za robot? O, flash, coś tam. Jesteśmy flashem po gałach. Tylko mamy 106 naboi, więc...
Jasna cholera! Odczynić go! Ale napierdala!
Dobra. To tak
Walić w niego!
coś tu fruwa, czy nie? Czy mi się tego wydawało? Cześć. O kurde. A ci specjalni. O nie. O ja pierdziu.
Zneutralizować!
Ja się nie dam.
Wykonać!
A, już padłem, dobra. Czytaj ostatni stan gry. No i tak by to wyglądało. No i jak dla mnie to powinni włączyć te dodatki, co zrobili w 2.0 już od początku. I tak jest moje zdanie. Jak wyjdzie ta najnowsza część Liberty, to według mnie powinni stworzyć całkowicie grę, czy tam fabułę od nowa, żeby był taki efekt wow, no bo jednak jest to takie, a to już było, no i a różne takie dodatki typu wszczepy, jakaś tam walka z policją i inne, że wycelujemy w kierowcę samochodu i on wysiądzie, no to no jednak nie są takie. No w GTA mamy na przykład to na dzień dobry, także no. Resztę zostawiam wam taką tak jakby do dopowiedzenia lub sobie do dołożenia, czy samemu sobie jakoś tam rozkminić. Ja uważam, że ta 2.0 była zbędna, żeby to tak odświeżyć. A że dali ciała, jak dali ciała tak na początku ta produkcja powstawała, no to jest już druga. Tylko że na PC to chyba było wszystko od początku ok, także ja uważam, że to, co dali w 2.0, powinni dać od razu, a nie jakiś bawić się w dodatki, w upgrade'y gry, jakieś tam aktualizacje. No tym bardziej, że gra nie kosztowała 10 zł, tylko prawie 300 z tego co pamiętam na początku. Także no. I trzy kropki. Dobra, pewnie się widzimy w następnym odcinku już w Liberty. Także do następnego i cześć wam.